Cześć, siemanko, ja jestem Motokolega #1. Za kamerą jest Motokolega Lajna. Zapraszamy do oglądania. Zatrzymaj?
Już się nagrywa.
No i teraz jest prezentacja. Tu mamy Simsonka naszego. SRK 50, 50 cm kwadratowych, 50 koni mocy. Tu mamy rejstacyjka. Ładnie. Wydeszek ładny. O. Tu mamy wajchę do odpalania. Może go odpalimy albo później, dobra? Czterobiegowa skrzynka. Tu mamy takie otwieranie tajemne. Tu widzicie, tu trzeba to nacisnąć. Opa.
Cztery
Wyskakuje. Jest paliwo. Zaraz zobaczymy. Topimy kamerkę. Mamy paliwo, możemy jeździć. I nagrywamy dalej. Jakby ktoś nie wiedział, <laughs> mamy kierunkowskazy. Tu mamy światła drugie, krótkie. Kierunkowskazy. To jest trąbik, tu mamy starter, gaz, sprzęgiełko, hamulec przedni, hamulec tylni i biegi. Jak, bo <laughs> nie nagrałem, tu jest normalna manetka, sprzęgiełko, kierunkowskazy, światła długie i krótkie, guziki od trąbika, starter, gaz, hamulec tylni, przedni znaczy. Tu mamy lustereczka. Siemano. I w tym siemano. I jesteśmy tu przy Simsonie. Na dzisiaj to będzie koniec, więc siemano. A, jeszcze miałem wam pokazać odpalenie, więc go odpalimy.